Gmina Police ogłosiła konsultacje dotyczące zachodniej obwodnicy Polic. Ogłosiła w nim dwa warianty, żółty i niebieski. Ten żółty budzi duże emocje wśród części mieszkańców Polic.
Tak, oczywiście. Według założeń planu tak zwanej żółtej wersji drogi, droga będzie przechodzić praktycznie 20 metrów od granicy działek naszych. No, działkowcy są bardzo zaniepokojeni i sfrustrowani tą sytuacją, ponieważ, no, co by nie mówić, no, pewna ilość działek pozbawiona będzie spokoju i generalnie możliwości użytkowania w taki sam sposób jak do tej pory tych działek.
Generalnie co tutaj nas boli? To, co pani prezes powiedziała, tak? Czyli tutaj odcięcie całkowicie mieszkańców od tej zielonej części naszego miasta. Kolejna kwestia to zwiększony ruch kołowy, tak? Tutaj mam na myśli chociażby Przęsocin, Police, tak? Powstanie kolejne wąskie gardło na wzór tego, które mamy na Jeziorze Głębokim.
Oczywiście, że nie. Przede wszystkim mamy tu ujęcie wody dla miasta Polic, w pobliżu lasu właśnie. I ja sobie nie wyobrażam, żeby teraz była tu droga i jeździły ciężkie samochody z niebezpiecznym materiałem. Mogą być również wypadki, bo to jest wszystko do przewidzenia. I wtedy co z taką naszą wodą do picia?
Tak, również nie zgadzam się z wariantem żółtym, ponieważ, tak jak już tutaj wszyscy mówią, jest to odcięcie nas od lasu. Dużo imprez masowych jest organizowanych w lesie, rajdy rowerowe, jakieś biegi dzika i tym podobnym. Dodatkowo przejście dzieci do szkoły też może być kłopotliwe na takiej drodze.
Domyślam się, że dzieci w miarę tego, jak będą wzrastać, będą samodzielnie chodzić do szkoły, więc pewnie będzie skutkowało to tym, że będą być może tą drogę próbowały w niebezpieczny sposób pokonać. Tak, w tej chwili też wiele szkół korzysta z tego terenu rekreacyjnego.
Oczywiście należy uwzględnić głos mieszkańców. Cały problem polega na tym, że żółty przebieg planowanej obwodnicy, która w sumie nie będzie spełniała wymogów obwodnicy, nie był wcześniej konsultowany ani z mieszkańcami, ani nawet z radnymi. Co spowodowało, że teraz na etapie, kiedy otrzymaliśmy te środki, musimy ten temat dyskutować od nowa. Przebieg żółty ma wiele wad, które należy uwzględnić. No jedną z wad jest przykładowo to, że po pierwsze zmienia sposób życia mieszkańców, którzy korzystają z terenów leśnych. Po drugie, na pewno wpłynie na zakłócenie korzystania z tych obszarów przez ogrody działkowe i użytkowników ogrodów działkowych. Jak tu już Państwo słyszeli, <clears throat> wpłynie na życie Polany Leśnej, mieszkańców, którzy chcą być skomunikowani bezpośrednio z miastem, a będą mieli to utrudnione poprzez to, że będzie biegła tu droga, w której, jak usłyszeliśmy, po której ma być skierowany z północnej części Szczecina ruch ciężki ciężarówek i ze strefy przemysłowej w Skolwinie.
No bo ja tu chodzę ze szkołą na spacery, tak 3 godziny. No i ja sobie nie wyobrażam, żeby tych spacerów nie było w tej szkole.